Dobra. Siema, siema, z tej strony Fifi. Jesteśmy na serwerze Craft Games, na Skywarsach. Tak dokładnie. No, no i zaczynamy. Ty, ty, dobra, lecimy. Jakaś mała ścinka. Jakiś miecz. Fuck! Co ja zrobiłem? LOL. Dobra, kurde, trzeba szybko, na... Szybko trzeba sobie skraftować. Yy, bardzo szybko, prawda? Crafting table. No fuck you! Stawiaj się! No lol! Stawiaj się. Szybko. Stawiaj się. Dobra, nice. Mieczyk. Tutaj damy refilka. Tutaj, to, tutaj sobie damy ender pierdłę. Tutaj sobie założymy armorek jakiś tam. Tutaj zamiast lawy sobie damy śnieżkę. Kurde. I się... Dobra, mieczyk sobie przygotuję. Widzę, że jakiś typ się do mnie buduje. Czy jakiś freaks? Pewnie. Tak na stówę. Chyba do niego sperełkuję. Dobra. Fuck. Człowiek farta. Jezu. O, widzę tam sojusz. Trochę przestranie i tego typa se sklepiemy! Fuck! Jak, jakie to... Kurde. Miał lepszy armor, skurkowany. Oj, bijemy się na kolejną arenę. Dobra, bijemy się na kolejną arenę. Albo se wyjdziemy. Dobra, no co ja mam takie dziwne ścinki, dobra. Bijemy się na... No fuck you. Dobra, bijemy się na tą arenę. Dobra, jeszcze myślę, że dwie arenki se zagramy. Albo jeszcze jedną, nie wiem, nie wiem. Tu, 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 tu. No i, no i, no i, no i, no i, no i, no i. Dobra. A startujemy. Dobra, lecimy. O, widzę, ta sama mapa. Dobra. O, mamy ładny armor. Dobra, spoko, spoko.
No właśnie, że jestem A mogę z tobą nagrać let's play, chodź.
Yy, myślę, że se do tego Frixa sprełkujemy, się on nie spodziewa! Zdeda, nice, nice, nice. Pierwszy kill. Tylko który słabo. A, fuck, fuck, fuck. Drewniany miecz co jest lepsze? To chyba myślę. Albo to... Nie wiem. Fuck! Fuck, dobra, zaskoczył mnie Freaks. Oj, to będzie... Lol. To będzie już ostatnia ręka. Nawet spoko, nawet fajna. Dobra, już będziemy powoli startować. Jezu, żeby, żeby nie mieli dużo stałych item. Dobra. Um, dobra, dziesięć sekund. Jakieś sewipy albo vipy. Nie no, sewip, dobra, spoko. Dobra, rozpoczynamy. Dobra, nice. Mamy tam toporek. Dobra, tutaj cobblestone. Dobra, dobra, dobra. Dobra, zaraz myślę, że... Fuck! Ninja. Dobra. To było na tyle z tego odcinka. Nara.